Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić.
Nadszedł czas pożegnania kolejnych absolwentów naszej szkoły. Witam serdecznie dyrekcję szkoły, całe grono pedagogiczne, szanownych rodziców oraz Was, drodzy absolwenci.
Dzisiejsze spotkanie jest dla Was, tegorocznych absolwentów, szczególnie uroczyste. To ostatnia okazja do podsumowania Waszej pracy w ciągu 3 lub 4 lat nauki, do refleksji i zadumy. Prosimy o zabranie głosu pana dyrektora.
Witam wszystkich serdecznie. Dziewczyny wyszły z takimi teczkami. Myślałem, że to potrwa. Tak szybko. Spotykamy się po raz ostatni w takim gronie. Najbardziej mi się podoba to grono siedzące pod ścianą. Szybcy i wściekli. Słuchajcie, no, minął okres nauki. Za tydzień rozpocznie się bardzo gorący okres matury. Oczywiście wszyscy maturę przejdą bez najmniejszego problemu. Mamy przecieki, że będzie łatwa. Podobno. W związku z czym życzę wszystkim Państwu, żeby naprawdę była łatwa i żeby wszyscy mogli cieszyć się za miesiąc czy za półtora miesiąca świadectwem maturalnym. Życzę Państwu, żebyście nie zapominali o szkole, w której spędziliście przecież, myślę, fajne chwile, no pewnie też takie, które szybko zapomnimy, ale tych było niewątpliwie maluśko. Cieszę się, że wśród kończących szkołę mamy jak co roku laureatów Olimpiad Centralnych. Cieszę się, że Państwo tak poważnie, ładnie wyglądają dzisiaj, to też fajnie. No i życzę Państwu wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, bo zaczyna się jakaś tam nowa droga życia.
Jak zresztą w tle Państwo widzą, świat staje przed Wami otworem i mam nadzieję, że przez ten otwór wszyscy prawidłowo przejdą i wykorzystają swoje szanse. Myślę, że szkoła przygotowała Państwa na tyle do dorosłego życia, że każdy sobie w tym życiu dobrze poradzi. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy panu dyrektorowi, a teraz nastąpi ślubowanie maturzystów.
Proszę o powstanie. Baczność. Uczniowie wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar do sztandaru wystąpić. Do ślubowania.
Ja, absolwent Zespołu Szkół imienia Powstańców Wielkopolskich w Bielicach, przyrzekam uroczyście wyniesioną ze szkoły wiedzę jak najlepiej wykorzystać w pracy zawodowej dla utrwalenia zdobyczy naszego narodu. Przyrzekam uroczyście pracować sumiennie i uczciwie, nie splamić honoru obywatelskiego i dobrego imienia szkoły. Być współtwórcą dalszego rozwoju naszej Ojczyzny Rzeczpospolitej Polskiej. Przyrzekam.
Uczniowie ślubujący na sztandar wstąpią. Poczet sztandarowy sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij. Teraz proszę pożegnać.
Myślę, że przedstawiciele maturzystów w tym ważnym dla siebie dniu również by chcieli zabrać głos. Zapraszamy na scenę.
Drodzy zebrani, nadszedł czas rozstania, czas pożegnania. Tegoroczni maturzyści zakończyli właśnie naukę. Naukę w szkole pełnej radości, nowych przyjaźni, lecz także smutków, niepowodzeń i ciężkiej pracy.
Niemniej jednak naukę w szkole tej niemalże każdy uczeń wspominać będzie ze wzruszeniem. Każdy z zebranych tutaj uczniów kończących ten etap edukacji zapewne niejednokrotnie zatęskni za szkolnymi murami, za atmosferą pełną życzliwości i dobrej woli. Drodzy koledzy i koleżanki, jeszcze 3 lub 4 lata temu byliśmy zagubionymi pierwszoklasistami. Któż z nas nie pamięta pierwszych szkolnych dni? Dni, w których zmierzyć musieliśmy się z nową rzeczywistością, nową szkołą, nowymi nauczycielami, gronem nieznanych nam wcześniej uczniów. Wielu z nas, jakby zdarzyło się to wczoraj, pamięta początki ponadgimnazjalnej edukacji. Swoje niepowodzenia, porażki, ciężką pracę, lecz przede wszystkim mniejsze lub większe sukcesy. Opuszczając szkolne mury, z niedowierzaniem patrzymy na 3 lub 4 lata, które minęły w niesamowitym tempie. Analizujemy stopień wykorzystania czasu, który został nam dany na zdobywanie wiedzy, naukę życia, doskonalenie siebie i kształtowanie własnej osobowości. Szanowne grono pedagogiczne, powtarzając za Isokratesem, rodzicom zawdzięcza uczeń tylko życie, nauczycielowi życie dobre i szczęśliwe. Szanowna dyrekcja, drodzy nauczyciele, wspominając minione lata, zawsze pamiętać będziemy o waszej obecności w naszym szkolnym życiu. Wspominać będziemy wasz przeogromny wkład w naszą edukację i kształtowanie naszych osobowości. Zawsze pamiętać będziemy o ogromie pracy włożonej w nasze wychowanie. Pamiętać będziemy także o trudach, z jakimi musieliście się, drodzy pedagodzy, zmagać przez nasze czasem niesforne zachowanie. Dzięki waszym wszelkim staraniom w dalszą podróż przez życie wkroczymy z ogromem wiedzy i bagażem doświadczeń. Zawsze będziemy wam wdzięczni za wpojone nam idee i pomoc w wytyczeniu naszych życiowych ścieżek. Drodzy zebrani, nadszedł czas pożegnania. Czas, w którym przyszło nam opuścić miejsce, gdzie spędziliśmy niemały fragment naszego życia. Miejsce, w którym zaczęliśmy odkrywać siebie. Miejsce, w którym zdobyliśmy wiele doświadczenia przydatnego w naszej dalszej wędrówce. Kończymy pewien etap. Należy jednak pamiętać, że życie to jest serią początków, a nie łańcuchem zakończeń. Zawsze miejmy w sercu pokrzepiające słowa, iż każde zakończenie stanowi początek czegoś nowego. Po wielu szkolnych testach i egzaminach teraz nadszedł dla nas czas na najważniejszy sprawdzian – egzamin z życia. Szanowna dyrekcja, w ramach podziękowania przyjmijcie kwiaty od przedstawicieli.
Dziękujemy maturzystom. Teraz prosimy pana dyrektora o wręczenie nagród i wyróżnionych projekt.
Proszę Państwa, na początek poproszę prymusa szkoły Małgorzata Szygenda. Dodam, że prymus szkoły jest wybierany od kilku lat. Jest to osoba, która uzyskała najwyższą średnią w całym cyklu nauki. No i dodam, że Gośka dostała się do finału Olimpiady Wiedzy o Żywieniu. Mam nadzieję, że zajmie tam pierwsze miejsce. To poprosimy też tatę Małgosi. I świadectwo z paskiem oczywiście, proszę Państwa. Z tym, że dodam, że wszyscy dostają z paskiem. Z tym, że pasek ma różny wymiar.
Kamila Kopeć.
Plus rodzice.
Joanna Kręczak.
Przy Kamili, proszę Państwa, dodam, że jest to finalistka z poprzedniego roku i z tego roku Olimpiady Logistycznej.
Weronika Witkowska. Agata Krzewińska. Marta Rewers.
Proszę Państwa, jeśli są rodzice Marty i po kolei wyczytywanych, to prosimy z dziećmi na scenę.
Sebastian Wielgus. Anna Dobrzyńska. Kinga Marczewska. Aleksandra Kryszak. Magdalena Czerwińska.
Renata Wołowicz. Bartłomiej Kowalski. Paulina Mateuszek. Ewa Koper. Marek Maruszak.
Proszę Państwa, Marek otrzymuje dwie nagrody. Najaktywniejszy czytelnik w historii szkoły. Przeczytał wszystkie 12 tysięcy egzemplarzy. No i dodam przy Marku, że jest czwartym turystą w Polsce.
Marcin Piotrowski.
Szkolny mistrz mapy.
Martyna Szulecka. Martyna Szulecka.
Martyna Szulecka.
Karolina Bosiacka. Lidia Pawis.
Poprzednie panie miały wybitne zasługi w sporcie. Pani Lidia ma zasługi w recytatorstwie. Przeszła do kolejnego etapu.
Przemysław Sztuber.
Przemek Sztuber.
Leszek Dzikowski za aktywną pracę na rzecz szkoły.
Angelika Marklewicz za aktywną pracę na rzecz szkoły. Agata Drozd za aktywną pracę na rzecz szkoły. Ilona Krzemina za aktywną pracę na rzecz szkoły. Sebastian Dzięcielak za aktywną pracę na rzecz szkoły. Bartłomiej Skoczyński za aktywną pracę na rzecz szkoły. Sylwia Owczarzak za aktywną pracę na rzecz szkoły. Marcin Pietrowski za aktywną pracę na rzecz szkoły.
Dyplom dla Ilony Krzeminy za zajęcie drugiego miejsca w konkursie Kocham moją szkołę. I dyplom dla Doroty Sochackiej za zajęcie trzeciego miejsca w konkursie Kocham moją szkołę.
Pierwsze miejsce w tym konkursie zajęła Daria Litwińska, której niestety dzisiaj nie ma, w związku z tym wręczymy nagrodę główną. Proszę Państwa, teraz pozostali uczniowie otrzymają świadectwa oczywiście. Technicznie, żeby nam to przebiegało sprawnie, proponuję klasę ustawić alfabetycznie. Podchodzimy po kolei, wychowawca wręcza świadectwa. Zaczynamy od klasy pana Żółkiewicza.
Nie do wiary, jak szybko płynie Czas wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe. Pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Swój dorosły świat.